Uwaga! Opinie i informacje w następnym programie pół żartem, pół serio są sponsorowane przez BCN Productions i należą do redaktora programu Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated.
Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 i w piątkowym wydaniu programu Pół żartem, pół serio kłania się pięknie Barbara Choroszy. Dwa słowa na początek należą się Państwu po wczorajszym programie, troszeczkę uciętym w pół słowa prawie, niemalże. Cóż, kochani Państwo, zdarzyło się, że tak powiem w skrócie. W związku z tym dziękuję przede wszystkim za informacje, za alarmy. Zrobimy tak, ja ten temat będę kontynuować w poniedziałek i od tego rozpocznę. Przesłanie faktycznie dotyczące Grala jest bardzo ważne, bo od tego będzie zależało to, co będziemy sobie mówić dalej, więc w tych nie za długich programach radiowych taki cykl spotkania z przedwieczną Ślężą zrobimy, zanim dojdziemy do czasów dzisiejszych. Więc tak jak Państwu obiecuję, w poniedziałek kontynuacja z zakładką tego, co, że tak powiem, nie poszło w eter wczorajszego wieczoru. Na początek mam niespodziankę, ponieważ sama byłam mile zaskoczona, nie spodziewając się, już nadszedł pierwszy transport książek. Proszę Państwa, trzecia część trylogii Znak Czasu jest już w Chicago. Natomiast dopiero od jutra będzie rozwożona, więc na pewno jutrzejszego dnia nie zdąży pojawić się we wszystkich polskich księgarniach, ale po weekendzie na pewno tak się stanie. Natomiast na jutro mogę Państwu obiecać, że będzie już książka w Nature Beginnings u pani Barbary Ksepko. I cóż, przypomnę krótko, że jest to trzecia część, czy kontynuacja poprzedniej książki, która zawierała pierwszą i drugą część, a w tej zadedykowanej już Polsce znajduje się nieznana historia Jezusa, historia początków chrześcijaństwa, piastowska historia Słowian i Polski, historia templariuszy i słowiańskiego Olimpu Ślęży, tajemnice niebiańskich objawień, no i oczywiście dokumentalny opis całej historii obecnie wypełniającego się proroctwa z Atlantydy, czyli dzisiejszej misji ratowania Ziemi i ludzi jako posłannictwa Polan na czas wielkiej przemiany na Ziemi w roku 2012.
Ten zapis, mieli Państwo, po raz pierwszy ujawnia Holokaust Słowian, przemilczany, zarzucany, niedostępny i przez wieki nawet karalny było dotykanie tego tematu. Oczywiście za tym idą już wykopaliska archeologiczne. Opis dzisiejszych wydarzeń dotyczy autentycznych osób i działań na terenie Chicago, czyli poniekąd jest to część naszej wspólnej historii, bo przecież gro osób z tego terenu działa w tym, co w zapisie i w dokumentach macie Państwo zawarte w owej księdze, jak również ludzi z Nowego Jorku, Polski, Niemiec, Szwajcarii, Peru, Węgier i Egiptu. Cóż, już jutro zapraszam Państwa do Nature Beginnings po trzecią część trylogii Znak Czasu. Adres 5945 West Lawrence, to jest przy Lawrence i Austin. A po weekendzie na pewno już będzie we wszystkich polskich księgarniach, czyli w tych miejscach, gdzie była pierwsza i druga część. I oczywiście w tych miejscach takich jak Central Deli na południu postaramy się również jak najszybciej dostarczyć książkę. Kochani Państwo, targi ezoteryczne, wołanie głośne, ponieważ to jest pilne na pierwsze zagospodarowanie terenu. Zgłasza się wiele osób, zapowiadają się targi imponująco międzynarodowe. Zgłosili się już właściwie wszyscy Słowianie, proszę Państwa, więc śmiało mogę nazwać, że będzie to słowiańska biesiada ze słowiańskimi targami ezoterycznymi, a kręgi zatacza coraz szersze, więc i Słowianie, mając na uwadze ludzi o otwartych sercach, niewątpliwie ten termin będzie nam towarzyszył, bo i takich już w zainteresowaniu jest bardzo, bardzo dużo. Te targi odbędą się 12 lipca bieżącego roku. Są one zadedykowane ludziom pracującym dla dobra ziemi i ludzi, dla zdrowia innych ludzi, dla zdrowia planety i mieści się w tym, proszę Państwa, wiele. Dlatego zaproszeni są zarówno terapeuci, jak i bioterapeuci, masażyści, rejkowcy, propagatorzy zdrowego żywienia, naturalnych produktów, również higienicznych, literatury duchowej i parapsychologicznej, artystów sztuk natchnionych do rezerwowania stanowisk na targach. Proszę w tej sprawie kontaktować się z panią Barbarą Ksepko, najlepiej w poniedziałki, wtorki i piątki od 10 rano do 6 po południu. Natomiast w inne dni, jeżeli pani Barbara będzie zajęta, proszę króciutko zostawić wiadomość. Otrzymacie Państwo telefon zwrotny bardzo szybko. Telefon jest 773 282 1344 282 1344.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by BCN Productions. This is WBNA Oak Park, Chicago.